Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem pochwalić się ostatnimi zakupami na Aliexpress, które robiłem, takimi airsoftowymi. No, zdaje się, że coraz częściej zaczynamy robić te zakupy airsoftowe. Możecie tutaj podziwiać parę rzeczy, które tak naprawdę są niezbędne w takim airsoftowym kąciku każdego tutaj gracza airsoftowego, czyli są to takie części, które najczęściej są potrzebne, najczęściej się zużywają. No i w sumie po co przepłacać, tak? Po co przepłacać, jak można na Ali kupić to o wiele taniej. Słuchajcie, każde z tych rzeczy kosztowało około 20 lub 25 zł maksymalnie. Więc to już jest w ogóle kosmos, tak? Tutaj mamy dwa cylindry ze stali nierdzewnej. One są w środku dosyć gładkie, natomiast tutaj trzeba będzie delikatnie poprawić krawędzie tych otworów. I słuchajcie, za te dwa cylindry dałem 40 chyba 2 zł z przesyłką już, z VAT-em, ze wszystkim, tak? Tutaj mamy zębatki SHS-a i one są naprawdę fajnie wykonane, ja się już im przyjrzałem. I one są z przełożeniem 16 do 1, czyli tak troszkę szybciej replika będzie strzelać. Zobaczcie, 6 zapadek jest tutaj na tym mechanizmie antypowrotnym, więc super. I to kosztowało 58 zł z przesyłką, z VAT-em. Tu mamy silnik, ten taki najmocniejszy high torque M160. Bardzo fajny, ja go już wyciągnąłem, przyjrzałem się. On ma, tył ma z tworzywa sztucznego, ale to nie ma żadnego znaczenia w sumie. I to kosztowało 160 chyba 4 zł. Z oczywiście VAT i przesyłeczka w cenie. Głowice cylindrów do V2. Tutaj mamy z bumperem i z tyłu jest taki dosyć duży, fajny gumowy bumper. Słuchajcie, to jest fajne. To jest fajne, to amortyzuje, to jest wytrzymałe i to jak macie tutaj taki duży gumowy bumper, to nie potrzebujecie kombinować z AOE tak naprawdę, ponieważ to załatwia temat i nie musicie żadnych podkładek dawać, cudować. Ja polecam Wam coś takiego. I tutaj mamy to samo, tylko wersję bez tej gumy z przodu, tak? Czyli ten możemy wsadzić do jakiegoś aluminiowego korpusu, ten możemy do jakiegoś znalowego szkieletu gearboxa, ale to w sumie wszystko zależy od tego, jaka tam sprężyna idzie i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, polimerowe głowice tłoka, oczywiście łożyskowane. Tutaj była kwota 20 chyba 3 zł przy zakupie 5 sztuk, jakoś tak to było. Więc to wyszło troszkę drożej, ale jeżeli ktoś ma tak dużo replik jak ja, bądź co chwila coś robi, grzebie, To na pewno to się przyda i może to leżeć, jeść nie woła. I tutaj mamy petardę, słuchajcie, bo słuchajcie, tutaj mam piny do M4, tak? I one, te piny są skręcane. Dodatkowo tutaj, nie wiem czy widzicie, ale w środku znajduje się sworzeń języka spustowego, czyli coś, co u nas przeważnie kupuje się osobno, natomiast Chińczycy dodają w komplecie. Więc nie musicie sobie z jakiegoś gwoździa o średnicy 3 mm wycinać, bo po zakupie czegoś takiego dostajecie. I to, słuchajcie, ja za to płaciłem chyba 16 albo 18 zł, jakoś tak. Więc to jest dwa razy taniej jak u nas w sklepach. Tutaj mam takie podkładki pod lufę zewnętrzną. To jest przydatne, jak montujecie po prostu front w M4, to takie podkładki się przydają tam, żeby jak macie jakieś takie fronty dziwne, udziwnione, żeby skasować luz bądź przesunąć kawałek ten front do przodu, tak żeby te pozostałe śruby dobrze się schodziły. To jest bardzo ważne. I ja za to płaciłem 12 zł. I tutaj chyba, nie wiem, z 10 czy z 15 jest tych podkładek. Tutaj mam coś takiego. To są, zdaje się, 8 mm łożyska ślizgowe. One wyglądają, słuchajcie, jak te łożyska, które robi Retro. Oczywiście ja tego jeszcze nie sprawdzałem, więc nie wiem, jak to działa, jakie tutaj mamy te otwory. Znaczy nie, sprawdzałem, zdaje się, to jest odklejone. I wydaje mi się, że to było ok. Także na razie to trzymam tak naprawdę awaryjnie. Nie potrzebowałem, kupiłem z ciekawości. Zobaczymy, jak one będą pracować. I tutaj jeszcze, słuchajcie, mam podkładki i te podkładki są petarda, ponieważ nie wiem, czy to będzie widać, ale o, tutaj macie. Każda z tych podkładek ma podpisaną grubość, tak? I to też jest jakaś groszowa sprawa. Słuchajcie, ja za to zapłaciłem 20 zł. I tutaj mam kilka rodzajów tych podkładek. Tam chyba są jedynki, dwójki, trójki i piątki. I tego jest chyba po 20 sztuk jakoś tak. Więc słuchajcie, to taka paczka w zupełności mi wystarczy na dłuższy czas i tutaj nie powinno być z tym problemów. I na samym końcu chciałem Wam jeszcze pokazać tego materiału baterię. To jest bateria, którą sobie zakupiłem na Aliexpress w kwocie 47 zł z przesyłką i oczywiście z VAT-em, tak? I ta bateria, ona tutaj jest opisana, że ma 2800 mAh, ale tak naprawdę ona ma gdzieś około 1200-1300 mAh, a tutaj jest bateria z Taibanganu i bateria z Gunfire'a. Bateria z Taibanganu i z Gunfire'a to jest, słuchajcie, to samo. To jest ta sama firma, tylko jest inna naklejka. Ta sama firma, te same są przewody, te same, słuchajcie, wtyki, te same, to wszystko jest to samo. To jest ten sam producent.
Natomiast to jest zupełnie inne. Jest zupełnie inny wtyk, inne są przewody. Tutaj ta wtyczka końcowa też jest inna, ale one są za to prawidłowo zarobione. I zobaczcie, jak to wygląda tutaj na grubości. Pojemność jest ta sama. Chodzi o to, że te cele są jakby trochę cieńsze w tej, ale są szersze minimalnie. One są minimalnie szersze, więc pojemność będzie praktycznie ta sama. Więc słuchajcie, 98 zł, to nie pamiętam ile, chyba 89 na jakiejś tam promocji było, coś takiego, a to 47. Więc wybór należy do wybierającego. Oczywiście tutaj w tym przypadku, gdyby ona mi się źle ładowała, no to ja ewentualnie mógłbym dostać całkowity zwrot kosztów. Tym bardziej, że jestem jakimś tam platynowym kupującym na Aliexpress, użytkownikiem, więc oni mają do mnie zaufanie, wiedzą, że ja wrócę. Natomiast w tym przypadku odsyłamy do sklepu i sklep nam zwraca albo hajs, albo baterię po sprawdzeniu, tak? Więc no tutaj jeżeli zależy Wam na szybkości, no to te sklepy wiadomo. Natomiast jeżeli macie czym strzelać, a chcecie na zaś, na zapas, albo chcecie z ciekawości kupić, no to Ali, tak? Bo mniejszy hajs. Więc słuchajcie, ja zamawiam coraz więcej rzeczy z Aliexpress. Są to takie rzeczy, które są no może nie każdemu airsoftowi potrzebne, tak? Bo nie każdy będzie grzebał w swojej replice, nie każdy ma zdolności, nie każdy ma wiedzę, chociaż tą wiedzę już częściowo Wam przekazałem w tych moich wszystkich materiałach. Przynajmniej podstawy tej wiedzy, o może tak, podstawy tej wiedzy Wam przekazałem w wszystkich moich materiałach i tutaj powinniście sobie móc poradzić z takimi jakimiś prostymi naprawami. Natomiast oprócz tego, bo takie części wewnętrzne kupuję tak naprawdę, może drugi raz już kupiłem. Wcześniej wszystko kupowałem w Polsce, w polskich sklepach, to też wynikało z tych wcześniejszych moich zakupów. Dużo, dużo wcześniej rzeczy kupuję takich typowo szpejowych i to pojawi się po prostu na kolejnym filmie. Też pokażę Wam co i jak i co kupiłem i na co warto po prostu kupić. Także jeżeli materiał fajny, podobał się, to łapka w górę, piszcie komentarze pod spodem, tak żebym ja wiedział, że chcecie, że to do Was trafia i żebym ja miał też jakiś odzew, bo ja tak wrzucam te filmy i nie zawsze wiem, czy to chcecie tak naprawdę oglądać. No i dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, trzymajcie się, hejka.